Dzisiejsze wydarzenie, tak zwany Dzień Strefy, tak nazwane, jest wydarzeniem, które ma na celu właśnie prezentację firm głównie dla studentów naszego wydziału i nie tylko naszego wydziału. Z punktu widzenia prodziekana odpowiedzialnego za innowacje, zależy mi na tym, żeby też pozyskać firmy do współpracy z nami, tak, z jako wydziałem, ale na płaszczyźnie też projektów badawczych, rozwojowych. Z punktu widzenia firm zauważyłem, i to już to nie jest po raz pierwszy, że firmy są zainteresowane naszymi absolwentami.
Prezentuję Polskie Forum Technologii Morskich. Jest to organizacja, która powstała w tym roku. Zrzesza już w tej chwili trzydzieści cztery firmy związane z szeroko rozumianą branżą technologii morskich, czyli tutaj są i stocznie, kilka, mamy sześć stoczni, mamy osiem biur projektowych, to jest też bardzo silny potencjał z naszej strony, cały szereg firm związanych z dostawą systemów wyposażenia i usług na, na, nie tylko na jednostki pływające, ale także w ogóle z technologiami morskimi. Pomorska Specjalna Strefa Ekonomiczna i jej fundacja Centrum Kształcenia Kompetencji Przyszłości to jest właśnie to, o czym chcemy mówić, bo nie mówimy o dniu dzisiejszym, tylko patrzymy w przyszłość. Kompetencje przyszłości będą powodowały, czy Polska wygra w tym wyścigu, który jest ogólnoświatowym, czy nie. I dlatego korzystając właśnie z możliwości, jakie daje Stowarzyszenie Związek Pracodawców Polskie Forum Technologii Morskich, ale z kompetencji właśnie Pomorskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, chcemy wyjść w kierunku młodzieży, chcemy wyjść w kierunku tych wszystkich, którzy chcieliby rozwijać swoje umiejętności po to, żebyśmy byli silnymi graczami na rynku europejskim, światowym, a powoli zaczynamy takimi graczami być.
Dzisiaj zostanie podpisane porozumienie między Pomorską Specjalną Strefą Ekonomiczną a Polskim Forum Technologii Morskich, czyli tak naprawdę stowarzyszeniem, które grupuje, zrzesza firmy związane z gospodarką morską. Natomiast Pomorska Specjalna Strefa Ekonomiczna ma dwa obszary takie stykające się z gospodarką morską i z tymi firmami. To jest Bałtycki Port Nowych Technologii w Gdyni, gdzie lokują się firmy nowoczesnych technologii z branży morskich, i obszar współpracy naszych klientów strefowych ze szkolnictwem zawodowym. I tu mamy i z Politechniką wiele programów, i z naszymi klientami, i z Polskim Forum też planujemy kilka projektów takich związanych z edukacją, z robotyzacją, bo w tym roku otworzyliśmy Centrum Programowania Robotów Przemysłowych i również z Polskim Forum Technologii Morskich pracujemy nad programem dydaktycznym pod kątem wykorzystania robotów przemysłowych w branży morskiej.